Aż się chce jechać, prawda?
No rzeczywiście, obrazki znakomite, atmosfera, klimat.
Piękny klimat. Weszliśmy w klimat, poczuliśmy wakacje, a naszym gościem jest pani Natalia Tyczyńska, podróżniczka, organizatorka wypraw właśnie do Indii. Pani Natalio, co nas do tych Indii ciągnie? Bo coraz więcej osób chce, prawda, właśnie do Indii pojechać.
Dzień dobry. Tak, to prawda. Znaczy Indie w ogóle od wielu, wielu lat są już takim bardzo atrakcyjnym kierunkiem dla podróżników z całego świata. I widzę, że ten profil się troszeczkę zmienia, łącznie z tym, jak się zmieniają Indie i ich infrastruktura też taka turystyczna i ogólnie drogi, hotele i jakby nastawienie też ludzi. Kiedyś to był taki kierunek bardzo dla takich osób, które są tylko i wyłącznie żądne przygody, tak,
Chcą przetrwać, tak?
Tak.
przetrwanie, bo tam wszystko jest takie inne, takie chaotyczne. A dzisiaj już niekoniecznie jest to tylko dla tak zwanych backpackersów, którzy jadą z małym budżetem, plecakiem i nieograniczoną ilością czasu, tylko rzeczywiście można tam przeżyć naprawdę fajne wakacje, które mogą być i nastawione na kulturę, i na przygodę, i na relaks. Także to wszystko zależy od osoby.
No właśnie, trochę...
Rozumiem, że to właśnie między innymi to panią, że tak powiem, przyciągnęło do Indii, bo pani zajmowała się pracą...
Nie, pani musiała być backpackersem. <laughs>
Pani zajmowała się raczej oglądaniem Indii przez monitor, prawda?
<laughs> Jest to w oku ta iskierka, tak.
Na początku, czy jak to?
To znaczy ja tak, odeszłam jakby od biurka w momencie, kiedy skończyłam studia, bo też studiowałam turystykę, więc gdzieś tam ciągnę ten temat, do którego się przygotowywałam przez ileś tam lat, ale to nie zaprowadziło mnie prosto do Indii.
Odeszła pani od biurka.
Tak naprawdę jechałam przez północną Afrykę, później Bałkany i tak w sumie bez jakiejś koniecznej logiki wylądowałam w Indiach, a to wszystko się odbywało przez staże pracy i po prostu
Czy dla pani to nie był taki kierunek, że muszą to być Indie?
nie, ja w ogóle po prostu, jak tak, no właśnie tak mówię, miałam okazję i popracować w międzyczasie we Francji, w Indonezji, i właśnie w Chorwacji, i w Tunezji i są to naprawdę bardzo różne kultury, a te Indie mnie tak ciągnęły z powrotem i miałam różne etapy.
Ale wygrały Indie, skoro przez Afrykę wygrały. I dlaczego?
Najpierw byłam tam po prostu na zasadzie takiej osoby, która jechała z biletem w jedną stronę i zupełnie nie wiedziałam, czego się spodziewać. Miałam kontrakt, miałam pracę i otwarty umysł i po prostu
A czego można się spodziewać w Indiach, jak się jedzie po raz pierwszy?
na pewno...
Bo nasze wyobrażenia są inne. No, oglądaliśmy ładny film.
Tak.
Czasami zdarza nam się obejrzeć jakąś produkcję bollywoodzką, a tam już jest wszystko piękne. No może czasem słońce, czasem deszcz, ale nie wiemy tak naprawdę, czego się spodziewać. Co widzimy po przyjeździe?
No bo z drugiej strony właśnie podróżnicy często mówią o tym, że brud, tłum, chaos to jest to, co nas może bardzo niepozytywnie zaskoczyć w Indiach.
No więc ja nie zaprzeczę żadnych z tych rzeczy, które Państwo wymieniliście, bo to jest właśnie i te kolory, intensywność, zapachy, aromaty, muzyka, radość, taniec i generalnie taka natura Hindusów też bardzo ciekawych i otwartych, a jednocześnie no, ten kraj to jest olbrzymi kraj i Jest rzeczywiście chaos, jest rzeczywiście w dużych miastach brud, jest gdzieś tam trudność, jeśli chodzi o komunikację, zupełnie inny akcent i na pewno trzeba mieć otwartą głowę i być takim po prostu też ciekawym ich, a nie mierzyć wszystko miarą europejską.
A czy to prawda, że jest przestrzeń tak mała, szczególnie w dużych miastach, że się wszyscy szturchają i przepychają?
To znaczy, jeżeli jest się w takim miejscu, które rzeczywiście przyciąga dużo osób, czyli jakieś rynki, markety, metro, no to rzeczywiście jest ten ścisk, ale to wszystko zależy od tego, jaką formę podróżowania się wybiera. Ja na przykład miałam okazję spróbować już wszystkiego, a dla swoich klientów zazwyczaj jednak organizuję coś, co zapewni im jakiś tam podstawowy komfort przynajmniej, jak nie najwyższy.
No właśnie, pani szyje na miarę te podróże.
Tak, tak.
To znaczy, rozumiem, że przychodzi klient i dlatego miara jest taka, a dla innego inna. To co to ma?
No właśnie, czy Indie są rzeczywiście dla każdego? Pani potrafi skroić tak?
To znaczy dla każdego pod kątem tego, co tam można robić, jaka jest różnorodność, myślę, że tak, bo tam można jechać na północ, gdzie są Himalaje, wspaniałe treki, cudowne po prostu wioski, nie wiem, Dalaj Lama tam rezyduje, no tam naprawdę można zrobić wiele rzeczy, a później są i centralne Indie, gdzie jest ta kultura, Rajasthan i jego pałace, i forty, kolory i tak dalej. A z kolei na południu można po prostu pojechać na relaks, leżeć na plaży i nurkować na Andamanach, co polecam. I generalnie, jeżeli taka osoba się do mnie zwraca i jeszcze nie była w Indiach, co jest dla mnie ważną informacją, jest też dla mnie ważną informacją, czy ktoś był wcześniej w Azji, jaki typ jakby podróżowania preferuje, to ja w tym momencie tak trochę poznaję tą osobę i mogę się czasami wydawać trochę wścibska, bo na przykład się zapytam, jaki jest tam poziom aktywności fizycznej tej osoby, co ona lubi robić, ile osób by miało jechać, ile mają czasu i przede wszystkim jaki mają budżet. I w tym momencie tak.
No właśnie, ile osób? Czy jedna osoba, czy rodzina?
Czy rodzina?
I to, i to, bo ja mam takich klientów, którzy są tak zwanymi singlami i jeżdżą sami, ale potrzebują wsparcia, nie mają czasu zajmować się tą organizacją, czyli rezerwacją tego wszystkiego.
I co jedna osoba może na miejscu zastać i jaki będzie program pobytu takiej jednej osoby? No bo...
Ostatnio akurat, to naprawdę zależy tyle, ile jest osób, tyle będzie
Od
Aha.
wycieczek, bo ostatnio miałam taką panią z Kolumbii, która była tam po prostu w ashramie, uprawiała jogę i medytację, ale jednocześnie chciała trochę tych Indii poznać, ale nie miała pojęcia, od czego zacząć i w ogóle jak miałaby pojechać.
preferencji, tak.
I też miała obawy, że sama. I ja w tym momencie wysyłam ją z moim zaufanym kierowcą, według trasy, którą ja zaplanuję, w hotelach, które uważam, że odzwierciedlają tą kulturę Indii i ich piękno. I w tych miejscach już ci ludzie czekają na nią i oni wiedzą, że ona przyjeżdża i nie czuje się zagubiona i nie czuje się, że jest w jakimś niebezpieczeństwie. Tak samo później rodzina, też wybrałabym inne zajęcia, gdzie są na przykład dzieci czy nastolatkowie.
Naprawdę to wszystko zależy.
A jak się pani udaje pracować w Indiach? Bo pani prowadzi swój biznes w Indiach, w tym chaosie właśnie.
Tak, no. No nie ukrywam, że pod kątem administracyjnym, biurokratycznym Indie to nie jest łatwy kraj i kosztowało mnie to w pewnym czasie wiele nerwów, jeśli chodzi o takie czysto praktyczne sprawy, zarządzanie, księgowość chociażby, jakieś podatki, banki i tak dalej.
<laughs>
Aczkolwiek no teraz po kilku latach działalności już to wszystko mam gdzieś tam opanowane, no i współpraca z ludźmi, którym ufam. Moją wspólniczką jakby w biznesie jest Litwinka, czyli obydwie w ogóle jesteśmy nie z tej kultury, ale obydwie tak.
Czyli patrzycie z boku.
I jakby my łączymy te dwa światy, żeby właśnie ta osoba nie rozczarowała się po przyjeździe, żeby nie miała jakichś niezrealizowanych obietnic, albo nie, żeby nie była po prostu na tyle, nie wiem, zszokowana czy zdziwiona tym, co ją tam spotka.
To w takim razie na koniec, jeśli można prosić, jak powinniśmy, jeżeli ktoś zechciałby, teraz podjął taką decyzję, zechciałby pojechać do Indii, o czym na pewno musimy pamiętać i przygotować się, ale żeby po prostu od razu z miejsca wykluczyć, o, ja się do Indii nie nadaję, albo się
Jak się przygotować? Mhm. Co musi być w walizce?
Aha, no...
nadaje. Kto nie może jechać do Indii?
Pani wspomniała wcześniej o osobach, które na przykład uwielbiają porządek i nie lubią chaosu, mogą mieć problem. Rzeczywiście może być problem z adaptacją. I co trzeba zabrać do walizki? Luz. Trzeba trochę wyluzować, uśmiech na twarzy, otwarta głowa.
Czyli krawat nie. Krawat nie,
<laughs>
No i ten artystyczny
zupełnie nie jest potrzebny.
Mógłby się przydać, bo tam są takie hotele i takie restauracje, których ja w życiu nie widziałam, bo tam jest też właśnie ta skrajność.
nieład.
Jest i bieda, i jest skrajny luksus. I tak naprawdę można i spróbować tego, i tego. Można wykluczyć jedno, a iść tylko szlakiem luksusu i podróżować jak Maharadża.
No to w takim razie zapraszamy do Indii.
Także kwestia jakby dostosowania się i właśnie otwartości tej głowy i serca po prostu. Ja znam osoby, które gdzieś tam na przykład przyjechały i stwierdziły, że nie, to nie jest dla nich, że oni wolą, nie wiem, Tajlandię, bo jest bardziej komercyjna, bardziej taka
Ale Tajlandia w następnym odcinku.
kolorowa.
Tak, a luz w walizce.
Tak, dziękuję. Dziękujemy serdecznie, dziękujemy,
Dziękujemy bardzo. Dziękuję
Bardzo proszę.
zapraszamy do Indii.
pani Natalii.